Cześć, witajcie na kanale Jest Branie po raz kolejny. Jak widzicie, <laughs> za mną woda, więc zaraz będzie łowienie. Ja jeszcze sprzętu nie rozłożyłem, jak widzicie. I jak widzicie, znowu jestem rowerem, ponieważ no od wczoraj jestem skazany tylko i wyłącznie na rower, bo sprzedałem samochody. <laughs> Tym razem nie są u mechanika, tylko sprzedałem wczoraj samochody, więc czekam na to, aż kupię coś nowego, szukam intensywnie, ale na razie jestem skazany na rower. I musiałem przyjechać sobie na ten stawik, ponieważ sobie o nim przypomniałem. Znajduje się niedaleko Mielca, jakieś 6 km od centrum praktycznie. Ci, którzy od razu już widzą, gdzie ten staw się znajduje i tu łowili, bardzo proszę, nie mówcie, nie piszcie w komentarzach, gdzie to jest, bo z tego, co tam czytałem kiedyś, czy nawet oglądałem na filmie Lucia, po prostu on też kiedyś nie zdradzał, więc ja też nie będę mówił, gdzie to jest, ponieważ nie chcę tam wpadać z kimś w konflikty, że zdradziłem jakieś miejsce. Po prostu kto bardziej sprytny i tak sobie znajdzie. Woda niedaleko Mielca, więc można sobie śmiało znaleźć. Na tą chwilę nie wiem, co znajduje się w tej wodzie. Ja tu łowiłem paręnaście lat temu. Wtedy były szczupaki, białoryb, okonie. W tej chwili tylko opieram się na wiedzy forum, że jest tu jakiś białoryb, są tu jakieś pojedyncze okonie. Zresztą Lucio tutaj łowił bodajże na lodzie i te okonie wyciągał, więc tutaj się oprę tylko na tym. I cóż, zobaczymy, czy ja coś dzisiaj złowię, czy po prostu ta woda mi dzisiaj wypłaci <laughs> moją męczarnię rowerem. Trzymajcie kciuki, a jeżeli bym nic nie złowił, to i tak oglądajcie film, bo mam dla Was kilka takich ciekawych i myślę istotnych informacji jeszcze, co będzie się działo do świąt na kanale, czy będą jakieś konkursy, czy będzie jakieś rozdawnictwo, więc zapraszam serdecznie i trzymajcie kciuki, żebym coś dzisiaj złowił. Dobra, lecimy nad wodę. Sprawdzę jeszcze wszystko. Oczywiście już pierwszy zaczep, klasycznie. Nie będę oryginalny, jeżeli powiem, że zacznę od różu mojego świńskiego, od mojego killerka, ponieważ chcę sprawdzić, czy tu są okonki też, więc taka mała gumeczka na początek. Zobaczymy, jaka głębokość, jak to wszystko wygląda, czy są zaczepy i tak dalej, więc taka mała gumeczka. Pierwszy rzut, jak to mówią, pierwsze śliwki, robaczywki i lecimy. Miejmy nadzieję, że dzisiaj coś uderzy.
Cokolwiek. I dzisiaj jest strasznie zimno, zmiana pogody w ogóle nastąpiła, dosyć duża. Przez kilka dni było ciepło i teraz ta pogoda dzisiaj się zmieniła i nie jest dobre dla wędkarstwa, ale pojawił się wietrzyk, więc tutaj jestem na tak jakby zawietrznej, więc teoretycznie wszystkie te fale, które tutaj idą, sprawiają, że drobnica też tutaj jakaś powinna być, jeżeli jest, a za drobnicą powinien przyjść drapieżnik, więc jest szansa, że akurat na tym brzegu możemy coś złapać. Tylko tu jest straszne błoto. Wziąłem ze sobą gumiaki. W ogóle wziąłem wszystko ze sobą w taką małą torbę i targałem to na rowerze, plus wędka, plus podbierak. Ale dało radę. Miejmy nadzieję, że coś złowię, a jak nie, bo może się tak zdarzyć, to będzie jeszcze takich kilka informacji, żeby ten film nie był jałowy, a chcę go wrzucić, bo to nowa woda, żebyście sobie zobaczyli. Tak jak mówię, niedaleko Mielca. W Google Mapach możecie sobie śmiało zobaczyć, gdzie to jest. Żona w domu, bo chora. Jakaś jelitówka panowała w przedszkolu, bo moja żona pracuje w przedszkolu i też ją złapało. Kazała mi jechać na ryby, <laughs> bo chcę sobie odpocząć, <laughs> więc pojechałem. No kto by tego nie wykorzystał, powiedzcie mi. <laughs> Mam nadzieję, że ostatni materiał o szczupaku Wam się podobał, te informacje. No z tego co widzę, pierwsza część nawet się obejrzała dosyć dobrze jak na mój kanał, bo w tak krótkim czasie osiągnąłem tam już ponad 900 wyświetleń. Więc od razu mogę zakomunikować, że w grudniu będzie bardzo podobny materiał, ale o pstrągu. Z tym, że będę chciał wrzucić jakieś jeszcze takie wstawki z miejscówek, na których pstrąga można dorwać, właśnie tak z rzek pstrągowych. Chciałbym pojechać i nagrać takie miejscówki, żebyście po prostu mogli zobaczyć, a nie tylko z opisu usłyszeć. Nie wiem, czy się uda, bo no do tego już muszę mieć samochód, więc jeżeli sobie sprawię to auto już do grudnia, to gdzieś tam to nagram, a jeżeli nie, no to po prostu Wam opiszę i wrzucę Wam jakieś zdjęcia z neta, żeby to nie były po prostu takie tylko słowa, tylko gdzieś tam suche informacje, tylko żeby były jakieś przebitki z tego. Tak więc film o pstrągu na pewno będzie w grudniu. Też zakładam, że będzie dwie części, to będą chyba w ogóle takie serie dwuczęściowe. W jednej części będą wszystkie tematy związane ze środowiskiem, z występowaniem ryby, tego jakiegoś określonego gatunku.
i tak dalej, gdzie szukać, w jakich okresach i tak dalej, a druga część zawsze będzie o sprzęcie. Myślę, że to tak zrobię. I to będzie fajne, bo moim zdaniem przynajmniej, bo kto będzie chciał sobie posłuchać o sprzęcie, to sobie po prostu włączy jeden film i mu wystarczy i będzie wiedział konkretnie, że ten film jest o sprzęcie, a nie po prostu, że będzie sobie szukał gdzieś tam, kluczył po filmie i musi szukać informacji. Tak więc myślę, że to będzie dobra opcja. I cóż, wymyśliłem sobie jeszcze taki film, który ukaże się niebawem, na temat tego, jak można przechowywać przypony na spinning, jak można sobie tanio i szybko zrobić <laughs> przyponiarkę. <laughs> Jakiś taki, powiedzmy, patent do przechowywania przyponów spinningowych, bo wiadomo, że na federa czy na coś, no to są takie etui. Tak mi przyszedł mi do głowy taki pomysł, żeby zrobić taki materiał, bo przyszedł mi znowu do głowy pomysł, jak sobie zrobić taki przyrząd do przechowywania przyponów, żeby on nie zajmował dużo miejsca na spinning, żeby mieścił się w kieszonce, w kamizelce, a żeby przypony były wszystkie w jednym miejscu, a nie w woreczkach, bo powiem szczerze, że te woreczki zaczynają mnie trochę denerwować w kieszonce, bo jest milion woreczków, w woreczku dwa przypony, a wiem, że jakbym sobie rzucił wszystkie przypony do jednego worka, to by się to wszystko pomieszało. I mam pewien patent, który sobie tam wymyśliłem. Nie widziałem go jeszcze na internecie, więc podzielę się z Wami. Za niedługo będzie taki materiał, powiedzmy, z warsztatu znowu i pokażę Wam, jak tanim sposobem zrobić sobie taki przyrząd do przechowywania przyponów spinningowych. Tak więc na pewno będzie to. I tak jak Wam już mówiłem we wcześniejszych materiałach, będą kubki. Widzieliście projekt, kubki już są zamówione. Czekam tylko na realizację, przychodzą i też odpalimy jakieś małe wydarzenie na kanale, żebyście na święta po prostu kubki dostali. Mam nadzieję, że to się wszystko uda. Tak więc kubeczki będą. Na razie zamówiłem chyba 15 sztuk, ale jeszcze domówię w przyszłym miesiącu, więc to w zasadzie przez cały grudzień chyba będzie wysyłka tych kubków, bo przypuszczam, że w przyszłym miesiącu też zamówię około 15 sztuk, więc łącznie będzie 30 i będzie je można zgarnąć i w okresie między listopadem a grudniem i między grudniem a styczniem, więc to tak z prostej przyczyny zamawiam partiami, ponieważ nikt nie jest tego sponsorem, żeby nie było, to nie jest żadna reklama ani firmy, która robi kubki i tak dalej. Ja wyskakuję z własnej kasy i chcę wam porozdawać te kubki, więc Żeby mi się ładnie budżet spiął, ja muszę to podzielić na kilka partii, ponieważ wszystko wiadomo kosztuje, prawda? Więc w tym miesiącu 15, w przyszłym miesiącu myślę, że też będzie 15 i plus wysyłki to też jest jakiś tam koszt, prawda? Więc jeżeli ktoś nie dostanie, powiedzmy, na grudzień, na święta, to dostanie po nowym roku na Trzech Króli. <laughs> Możliwe. Tak więc takie oto informacje, co się będzie jeszcze działo na kanale do końca roku. Oczywiście jakieś inne filmy też wpadną, bo jeszcze na Wisłokę sobie wyskoczę, więc łowienie z Wisłoki. Na pewno jeszcze warsztat. Tutaj prosili mnie widzowie o to, żebym zrobił film na temat produkcji woblerów, więc na pewno taki jeszcze wpadnie, żebyście sobie mogli porobić woblerki jakieś pstrągowe, nie ma żadnego problemu. Może jeszcze podczas robienia tych woblerów na filmie te moje samoróbki też ktoś zgarnie. Przeważnie tak robię, że jak coś zrobię, to od razu robię jakiś evencik, żeby ktoś sobie to zgarnął. Więc jeszcze coś się będzie działo do końca roku na pewno na kanale. Czas, myślę, na to pozwoli, więc jeżeli tylko macie ochotę, zostańcie ze mną i obserwujcie. A my łowimy, ale na razie cisza. Jak tam u Was wędkowanie? Chwalcie się w komentarzu. Złowiliście coś czy nie? Jak Wam się podobają opłaty na przyszły rok? Nie wiem, czy poruszyć to w oddzielnym filmie, czy powiem Wam tylko tutaj, że dla mnie to powoli się robi chore. Nie dość, że podzielą wody na dwie organizacje, można teraz powiedzieć, to jeszcze, kurczę, i tu, i tu trzeba płacić i to nie mało. Trzeba uważać, żeby się nie wpierdzielić w wodę konkurencji. <laughs> No, jakaś paranoja. A zamiast lepiej, to jest gorzej. No jak tak dalej pójdzie, to tak jak ludzie piszą gdzieś tam na grupach internetowych, komercja może mieć teraz jakieś Eldorado. Może mogą powstawać te komercje i wcale bym się nie zdziwił. Zobaczymy, jak to się wszystko rozwinie. Na razie nie wygląda to za dobrze. Muszę przyznać, że jest potwornie zimno dzisiaj. Wczoraj było cieplutko, miałem jechać na ryby, ale się niestety nie wyrobiłem, ponieważ właśnie cały dzień zajęło mi przygotowanie tych samochodów, jakieś tam wyjazdy po opony, te dodatkowe zimowe, bo musiałem to wszystko pododawać do samochodu oczywiście, więc musiałem to pozbierać z dwóch domów. Później sama transakcja i tak dalej, więc cały dzień z głowy. No i już się nie wyrobiłem, a wczoraj była piękna pogoda na ryby i miałem właśnie tutaj przyjechać.
I sobie pomyślałem, a to jak jest taka pogoda, to i jutro też będzie, czyli dzisiaj. <laughs> No, powiem szczerze, że jestem w szoku. Dzisiaj to wygląda tak, jakby zaraz się miało ściemnić i miałaby być noc. A jest dopiero która? 9:35 rano. Herbatka, kocyk i dobra książka. Dzisiaj. Dla niektórych wędkarstwo i to nawet rowerem. Nie ma złej pogody na ryby, tak mówią. Zły jest tylko ubiór. <laughs> O, właśnie a propos ubioru. Też chcę zrobić film w grudniu na temat ubioru zimowego. Jak tanio ubrać się na ryby, jeżeli nie macie tam jakiejś kasy na spodniobuty, śpiochy, czy jak to tam się inaczej nazywa. Jeżeli nie macie kasy na to, a chcielibyście się ubrać tak na zimę, żeby po prostu nie zmarznąć, nie przemoknąć, w razie czego jak wpadniecie do wody, będzie na to patent i też będzie na moim kanale. Mam nadzieję, że jeszcze w grudniu taki film pokażę, ale muszę się do tego też odpowiednio przygotować, zrobić przebitki, więc mam nadzieję, że w grudniu to się jeszcze uda zrobić. Dobra, ostatni rzut i przejdziemy sobie dalej. Troszkę. Wezmę cały swój mandżur i pójdę dalej. Chociaż mały okonek. I już sprawa jest dzisiaj załatwiona. Byłoby miło, muszę przyznać, ale to jakie jest wędkarstwo. Usprawiedliwię się, takie jest wędkarstwo, nie zawsze się coś złapie. <laughs> Spróbujemy jeszcze. Dosłownie parę rzutów i będę się zmywał, bo naprawdę zaczyna mocno padać. A mam jeszcze 5 km do domu. Albo 6. Coś takiego, więc nie jest ciekawie, muszę przyznać. Słuchajcie, no dzisiaj koniec, bo kurczę, wszystko mokre. Zastał mnie taki siąpiący deszczyk, a mam jeszcze 6 km do domu rowerem, więc nie chcę ryzykować tutaj jakiegoś grubszego deszczu. Na pewno tu jeszcze przyjadę, jeżeli będzie lepsza pogoda jeszcze w tym roku, bo woda, jak widzicie, fajna, spokojna, mimo że ulica ruchliwa obok, to tutaj fajne takie zacisze, czy feeder, czy spinning, zobaczymy, ale na pewno tutaj się jeszcze zjawię za tą rybą, jestem ciekawy tego łowiska.
Cóż, teraz się zmywam, bo naprawdę wszystko już zaczyna być mokre. Będę się suszył pewnie, kurczę, pół dnia. A filmik i tak wrzucę ten materiał na kanał, bo nie dość, że nowa woda, to jeszcze troszeczkę takich informacji zawarłem, co będzie w najbliższym czasie na kanale, więc myślę, że takie informacje też są tutaj istotne, jako dla Was, dla subskrybentów, żebyście wiedzieli, co w najbliższym czasie będzie jeszcze na kanale. Tak więc zapraszam serdecznie do oglądania, zostańcie ze mną, ja się zmywam, bo jest naprawdę zimno. Jadę na jakąś herbatkę i trzymajcie się do następnego razu. Hej, hej!